Siemanko, z tej strony emdziak, a dzisiaj zagramy sobie w Hello Neighbor dwa Beta zero kropka zero. Co wy na to? Ja nie wiem, co o tym myśleć, ale nie mogę doczekać się bugującego się A I. O, spacja, żeby przeskoczyć. E, żeby wziąć... Ale... Yeah! Błagam, powiedzcie, że oni to naprawią, żeby to było po środku, bo idealiści to umrą. Dobra, mam klucz, ale jeszcze nie wszystko tu ogarnąłem. O, nie mogę zgasić światła! No jak to światła nie mogę zgasić?
Dlaczego?
Okej, wycwanili się w ten sposób, żeby nie było psucia się drabiny. Chociaż zgaduję, że schodzenie jest gorsze. Wow, zrobili dobrze działającą drabinę. Aha, rozumiem, czyli ten ptaszor będzie mnie teraz instant łapał w momencie, kiedy będę robił coś, czego w grze nie przewidzieli. Okej, czyli ja mam wejść do domu, bo kurwa tak, rozumiem.
Wait a minute. Who are you?
Aha, naprawdę? Naprawdę? Okej, czyli nie jest tak głupi. Aczkolwiek uważam, że i tak długo mu zajęło ogarnięcie się, że mnie widział wchodzącego w drzwi. Jest crowbar. Jest crowbar. Okej, cutscenka. Jestem w miejscu, w którym i tak chciałem się pojawić, tylko bardzo naokoło.
Wait a minute.
E, B, B. List. Biurko, drewno. Nie wiem, co to jest to ostatnie. Biurko? Biurko, drewno i... Mapa? Najprędzej bym powiedział, że to mapę mi przypomina, szczerze powiedziawszy. Ryba to ostatnie. Tak? Myślisz, że to ryba? A, faktycznie ryba. Dobra, ja na to źle patrzyłem. Okej. Czyli to... Ale... Ale... Gościu! Czekaj, wait. Czemu ja nie mam...
O Jezu, dobra, wiecie co postawię? Położę to na stole. Aha! Czemu ja nie mam nic zaznaczone tutaj? Tak jakbym nie zrobił żadnych postępów w grze. Jak gdzieś miałem? Ty, no dosłownie, jakby zresetowało mi postępy, ale jakoś nie do końca, bo pączka nie mam. Ja nie jestem głupi, tego tutaj nie było wcześniej, prawda? I have several <laughs> questions. What the fuck? Ale pączka nie ma. Chodźmy po pączka od policjanta. Weź gościu, oddaj tego pączka. Ty już jesteś wystarczająco szeroki. Czy ja mogę poprosić, żebyś poszedł do tych drzwi? Bez pączka. A I w tej grze. Ach, jebany pies! Kolejna głupota tego A I, widzicie to? Wystarczyło, że wszedłem tutaj. Ja nie wiem, to chyba jest jedyny safe spot, gdzie mogę... Gdzie chyba mogę odkładać rzeczy, żeby one nie znikały mi stąd. Szkoda, że ta kartka jest tak zjebana, że się jej kurwa położyć nie da. Teraz mi się przetibaguje przez ścianę. Zakład?
Twelve seconds later.
A propos! A ta kartka jest potrzebna. Domyślam się, ale już jej nie mam. Nie, uwielbiam te gry Neighbory, naprawdę. A jak ja mam teraz stąd wyjść? Ja nie wiem, te gry czasami wydają się tak kurwa nieprzemyślane. Jak ja mam niby stąd wyjść? Tu mam barierę, nie mogę wyskoczyć. Tu mam barierę, nie mogę pójść dalej. Tu muszę wejść. Ale nawet jak tu wejdę... O, dobra, wydostałem się, kurwa. To nazywacie, że... Pamiętaj, że to beta, tak? Pamiętaj, że to beta. Pamiętaj, że kurwa gra powinna być grywalna. Mam klucz. Nie wiem skąd. Znaczy wiem skąd, ale nie wiem dokąd, ale mam klucz. Pączek, pączek nie ma rączek. No dosłownie, pierdolę. Ale nóżki już ma, spierdolił mi z półki. Uuu. Tak, on to słyszał. Jestem martwy. Uuu, pan Andrzejek jest zły. No. Zamknij za sobą drzwi, jak wychodzisz. Dzięki!
Oh, I am bound. Oh, I am bound. Uuu. Oh, I am bound. Spierdalam stąd. Bye. Miło było cię poznać, ale nie chcę cię poznawać w cztery oczy. Bye. E? Losowy niewidzialny hitbox? Zrozumiałe? Uuu. Laska, kurwa, laska. Weź! Ja pierdolę, dobrze, że usłyszałem tą bramkę, jak otwierała, że, że wchodzi na górę. Co mi daje ta kartka z ciastem? Czyżby zrobiła ciasto z dziecka? Ciasto z dziecka? Mogę w cię rzucić? <laughs> Ja żartowałem! Co się dzieje z tą jej... No, tak jak myślałem. Skąd on wiedział, że tu w ogóle jestem? Czemu on tutaj przylazł tak właściwie? A, dzwonek na drzwiach jest. No, tak jak myślałem. Włączył mu się tryb poszukiwań. Ale mu się kiedyś ten tryb wyłączy? Ja nie wiem, to agro mu się zresetuje kiedyś? Nie wygląda na to. Super gameplay. Świetnie jest. On się zbagował. Widzicie to? On się zbagował! Zbagowało się A I! Jako normalny gracz powinienem się z tego powodu cieszyć, ale ta gra traci strasznie na charakterze bez A I. No on utknął tam, no, no utknął, no. Ja se mogę teraz zrobić w tym domku co kurwa tylko mi się żywnie podoba. Nie będzie żadnych konsekwencji tego. A, bo spell sprawia, że on idzie spać. Skaz gra... Zaks. Dobra, nieważne. Gratulacje, odbagowałeś się. Jest zmęczony, idzie do spania. O kurwa, przestań. Mam głowę niedźwiedzia. Tam jest nasz słynny neighbor. Nasz słynny neighbor.
E, latające rzeczy, spoko. Anyway, co jak co muszę przyznać, soundtracki ta gra ma dobre. I nic kurwa poza tym. Hello, Raven Brooks i Sami. Kaizdme di Kaizdme i mam kilka rzeczy do zrobienia. O! O ty kurwo, strzela do mnie! Strzela do mnie! Pojebany jesteś! Ktoś widział u innego youtubera, czy tutaj coś jest do ogarnięcia? Ewentualnie chce mi podpowie... Podpowiedzieć, chciałem powiedzieć. Srałem trochę zbroję, not gonna lie. Typie, jakim cudem ty jesteś tak szybki? No przecież on z tym gunem biega szybciej niż bez niego. Może wy macie i rację? Wow, ale to A I jest durne. Sam sobie wybił okno tą kartką. Poleciał na zewnątrz to sprawdzić. <laughs> What the fuck, jaka głupota. Nie mogę jej podnieść. Nie mogę jej podnieść. Nie mogę podnieść tej kartki. Nie jestem w stanie podnieść tej kartki. Przecież to jest jakaś kurwa chyba kpina. Ale scam roku. No tak oskamowany to jeszcze nie byłem w tej grze. O, teraz wystrugał rybę. Domyślam się, że chodzi o wersję drugą, ale... Ja nazwałem to V dwa. What are those? No i co ja mam zrobić? Wow, nie no, super jest ta gra. Niech ktoś jeszcze raz przyjdzie mi pod jakiś odcinek i napisze mi jako argument, że to jest dopiero beta, to mu osobiście pierdolnę. Jak na Oscarach. To jest ten nowy neighbor, tak? Super inteligentny neighbor. Co to ma mnie zachodzić? Domyślać się, gdzie jestem. Rozumieć, co się dzieje wokół niego. I on, otwierając drzwi do garażu, nie potrafi do garażu wejść! No i na tym kończy się moja sesja Hello Neighbor chyba, bo kurwa, przecież on nie ruszy się. Jak masz się bagować tam, to chociaż tak, żebym tam nie musiał siedzieć. Bye! Ja mam nadzieję, że ja nie muszę nic w garażu zrobić. Tyle było z Neighbora na dziś. Nie no, super. Świetna gra. Polecam każdemu. Każdemu. Pełna klasa łazienkę masz.
Jak na muzeum. Nie no, super gra, polecam każdemu. Warto było wydać te dwieście piętnaście złotych na tą grę, wiecie? W stu procentach warto było. Ta gra była warta tych dwustu piętnastu złotych. Nie zdążyłem dobrze zacząć się bawić i zbagowałem Neighbora w losowym miejscu, a raczej sam się zbagował w losowym miejscu. Głowa dzika, głowa niedźwiedzia, gaśnica, głowa ryby. Otworzył się jakiś pałąk. Powiem wam, że jakaś prosta ta gra jest. I po co mi ten pałąk? Neighbor się odbagował. W najbardziej losowym momencie, ale się odbagował. Tutaj. I co, i to naprawdę tyle? Tyle z bety? Nic więcej? Fanfarów? Przecież ja tu prawie nic nie odkryłem. Ja w tej grze w ogóle ze-, zero czegokolwiek. O nie, fajna gra na krótko. To mogłem to nazwać Security Breach. Fajną grą na krótko. Jak na płacenie sto pięćdziesiąt złotych za zagranie w betę, jest to kurwa nic. Jest to kurwa nic, to jest jakaś kpina chyba. Nic nie odkryłem, nic! Dwa razy mi przyszło jakieś jebane powiadomienie. Bo co, bo tych kamer trzeba używać? Mogę sobie wzię- wejść do babuni i postawić jej to. Ale co mi to da? Że mogę jej się na te tekstury zesrane przyjrzeć? sto pięćdziesiąt złotych za podstawkę i kolejne siedemdziesiąt za jakieś dwa D L C, które mają dotrzeć kurwa do tej gry za trzydzieści osiem lat kurwa. Bo też nie wiadomo kiedy. Nie wiadomo nawet kiedy ta gra wyjdzie w pełnej wersji. Jeżeli to jest wszystko, co ta gra potrafi zaoferować, to zmarnowałem pieniądze po prostu. Jak jasny chuj. Zmarnowałem pieniądze. Było mi szkoda wydać dwieście piętnaście złotych na kupienie sobie czterdziestocentymetrowego pluszaka Wani, bo uznałem, że to jest marnacja pieniędzy. Powiem wam szczerze, że gdybym mógł zwrócić pieniądze za Neighbora, wolałbym kurwa tego pluszaka kupić. Kupić tego pluszaka, żeby stał na półce i nic nie robił. Ja wchodzę. Co widzę po trzech sekundach? Neighbor zbagował się w drzwiach. Ja nawet nic nie zrobiłem, żeby on się w tych drzwiach zbagował. Tak samo to, co tutaj jest. Co to kurwa...
ma znaczyć? To jest gra sprzedawana za dwieście piętnaście złotych. Za jebaną pełną cenę pełnoprawnej gry, w której mogę zapaść się w tekstury i chodzić pod budynkiem. To jest gra za dwieście piętnaście złotych, tak? Nie no, fajnie tu macie. Fa- fajnie tu jest. E, widzieliście tu innego youtubera? Założę się, że nie. Takie rzeczy tylko u mnie na kanale. Takich rzeczy na pewno nie widzieliście. Wiecie co? Ja... Ja nie chcę mieć z tą grą na najbliższy czas nic wspólnego. dwieście piętnaście złotych za to, to jak ja będę wydawał swój horror, powinienem kurwa go sprzedać za siedemset złotych. Odmeldowuję się. W każdym razie dziękuję wszystkim za obecność. Takich rzeczy nie zobaczycie u nikogo innego. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i... No i cześć! Mam nadzieję, że następnym razem w trochę lepszej jakości grze niż to. Cześć!